Tak.
Się nagada, się nagada tam ten technik.
Czas na miłosną piosenkę Strange Game.
Noc cicha, spokojna, a w sercu jest płomień. Twe słowa padają jak deszcz na me dłonie. Sam nie wiem, gdzie dalej prowadzi ten szlak, bo miłość to dziwna jest gra. Noc cicha, spokojna, a sen nie nadchodzi. Już gwiazdy spadają, poranek się rodzi. Inaczej to wszystko widziałem we snach, bo miłość to dziwna jest gra.
Wiesz co, obiecaj mi, że kiedyś, kiedyś, jeśli będziemy razem, to kupimy sobie psa, z którym będziemy chodzili na spacery w świetle księżyca.
Okej.
Widzisz, no widzisz, jaki jesteś, wszystko psujesz.
Okej.
Brak reguł, brak zasad, instrukcji obsługi. Raz dobre nie sprawdzi się już po raz drugi. Uśmiechasz się do niej, a w sercu masz strach, bo miłość to dziwna jest gra.
Wiesz, cieszę się, że jesteśmy razem. Czasem jest mi tak smutno, gdy ciebie nie ma.
To wszystko jest takie dziwne.
Okej.
Pluszaki gdzieś w kącie, te podarowane, i twarze radosne, choć serca złamane, uśmiechy wesołe, co toną we łzach, bo miłość to dziwna jest gra. Rozstanie gwałtowne, niespieszne powroty i kłótnie poważne o małe głupoty, przysięgi i słowa rzucane na wiatr, bo miłość to dziwna jest gra.
Chcę ci coś powiedzieć, ale nie złość się. Poznałam kogoś i jutro wyjeżdżamy. Obiecał, że pokaże mi cały świat. Wczoraj podarował mi sześćdziesiąt czerwonych róż. Czy nie jest wspaniały?